Czy pamiętacie takiego kampera, który stał sobie na ulicach brukowanej ulicy w Poznaniu blisko rynku, tego rozkopanego w tym czasie? To był Buskamper Albatros. To była gdzieś tam wiosna, numer jeden dokładnie.
Numer jeden.
Obok mnie Marek Rybczyński, twórca tamtego srebrnego pojazdu, pierwszego Buskampera z łazienką.
Dzień dobry.
A dzisiaj zaprezentujemy Wam po kilku miesiącach, jak ten Albatros się zmienił. A zmienił się poprzez uwagi klientów i ideę Buskampera, czyli dążenia do doskonałości. Marek Rybczyński, właściciel firmy, opowie nam, co się zmieniło.
Zawsze się da coś zmienić. Nigdy nie da się zakończyć tego etapu, bo zawsze można coś jeszcze wymyślić. No, kilka rzeczy nam się nasunęło i chciałbym Państwu pokazać może w środku te nasze przemyślenia. Troszeczkę poprawiliśmy jeszcze konstrukcję naszego Albatrosa. Wydaje mi się, że jest jeszcze bardziej optymalny i taki no, przemyślany jeszcze fajniej.
Oczywiście w czasie, kiedy nagrywaliśmy tamten materiał, tamten kamper był doskonały. Okazuje się, że można jeszcze stworzyć bardziej doskonalszy produkt.
Znaczy ja nie wiem, czy są za duże słowa, <laughs> trochę mnie to krępuje, no ale w każdym razie na pewno Państwo wiecie, że po prostu nas to kręci i dlatego no, coś tam wymyśliliśmy
I zmieniacie, cały czas doskonalacie.
i zmieniamy. No, doświadczenia swoje po prostu wprowadzamy cały czas w życie.
Ale wróćmy jeszcze do idei Buskampera, czyli pojazdu, który może być wykorzystywany przez cały rok. Może być wykorzystywany i na wakacje, i wykorzystywany na zakupy, jazdy codziennej, dowozu dzieci do szkoły.
Tak.
No i wszystko to w bryle, która w ogóle nie rzuca się na ulicach miasta i jest traktowane przez przechodniów jako zwykły pojazd.
Tak. Wiecie Państwo, my specjalnie robimy zabudowy w ten sposób, żeby ten samochód z zewnątrz wyglądał jak normalny bus. Oczywiście wyłączymy oświetlenie i on będzie normalnym busem, jakich wiele stoi na ulicach. Natomiast chcemy, żeby on był tych gabarytów, dlatego że to jest ostatni rozmiar, który pozwala nam stawać na normalnych parkingach dla samochodów osobowych, wszędzie się mieścić i dzięki temu podróżując przed siebie, gdzie nas oczy poniosą, możemy się łatwo zatrzymywać wszędzie. Nikt nas nie wygania, jesteśmy normalnym busem, jakich wiele stoi w każdym mieście. Nie? I to jest idea. I teraz no, trudność podstawowa zmieścić to wszystko do środka I Albatros chyba nam jakoś tak wyszedł, cieszymy się z niego, ja przynajmniej się cieszę. To jest nasze najmłodsze dziecko, ma tam kilka miesięcy, ale już tam no, jakiś, no fajny odzew jest tego auta.
Ale już ma wielką sławę, powiem wam tak, że ma wielką sławę, no ale myślę, że warto już wejść do środka.
Co, wsiadamy?
No tak, wsiadamy i opowiadamy.
Zapraszamy Państwa. Proszę bardzo.
Co tutaj w środku się zmieniło? W tym doskonałym pojeździe, co jeszcze udało ci się zmienić?
No wiesz, że staraliśmy się skonstruować tą zabudowę w ten sposób, żeby było w miarę dużo miejsca, ale mimo wszystko, żeby maksymalnie wykorzystać przestrzeń i żeby była duża z tyłu łazienka, czyli to, co nas cały czas jakby ścigało w naszych wszystkich postach z naszymi buskamperowcami. I teraz kolejna rzecz, ja chcę o tym powiedzieć, bo może nie wszyscy czują ten problem, ale ludzie, którzy podróżują busami czy buskamperami, wiedzą, o czym ja mówię. W momencie, kiedy jeździmy takim samochodem, najfajniejszy jest taki tandem, który składa się z samochodu i z rowerów, które z tyłu na haku wozimy na platformie. Wtedy mamy takie potężne narzędzie, zajeżdżamy, stajemy na jakimś skwerze w mieście, możemy zaraz rowerami zwiedzać i tak dalej. Podstawowy problem takiego rozwiązania zawsze we wszystkich busach jest jeden. Otwieranie tylnych drzwi, żeby sięgnąć do tyłu w momencie, kiedy są rowery. Jest z tym trudność, pochylanie haków praktycznie nie funkcjonuje. Jest takie rozwiązanie jak Van Swing, które Państwu kiedyś pokazywaliśmy.
No właśnie, w kilku filmach pokazywaliśmy to rozwiązanie, ono wydaje się bardzo fajne, ale ty chciałeś jeszcze uprościć to.
Chciałem uprościć, poza tym ono nie jest tanie, a chciałem uprościć, poza tym Van Swing powoduje, że jeszcze o kolejne tam 15-18 centymetrów odsuwamy się do tyłu, prawda? A my przecież chcemy mieć w miarę krótki ten samochód, żeby się mieścić. I dlatego przekonstruowaliśmy w tych samochodach, które teraz robimy, w stosunku do tego number one, tak meble, żeby do wszystkich mebli był dostęp od środka.
Czyli do wszystkich szafek możemy się dostać od środka.
Tak. I teraz możemy, mimo że nie otwieramy tylnych drzwi, jak stoimy gdzieś w mieście, możemy bez problemu sięgać sobie stolik, krzesełka, wszystko do czego normalnie sięgaliśmy gdzieś tam z tyłu do garażu, możemy mieć dostęp od środka i przez to ten auto jest jeszcze bardziej funkcjonalne i właśnie w miastach wtedy to jest wyjątkowo potrzebne, nie?
No dokładnie, czyli nawet jak na styk zmieścisz się w jakiejś kopercie i obok stoi samochód, to nie musisz otwierać tych drzwi, tylko możesz wyjąć to, co potrzebujesz. Oczywiście w mieście krzesełek i stolików nie będziemy wyjmować, ale i dużo innych rzeczy tam się mieści.
Ale na jakimś skwerku może już tak, nie? Prawda? A nie musimy odpinać tych rowerów gdzieś na boku, nawet jak stoimy na jakimś park placu, tylko po prostu na tą jedną noc sobie sięgamy wszystko ze środka.
No, dokładnie. Tak.
Czy na jeden dzień.
No, dokładnie, także jeszcze Jeszcze bardziej tak jakby ułatwiasz dostęp do tego miejsca takiego garażowego, bo to tak trzeba to miejsce nazwać. No i co? I teraz może przejdziemy do takich rzeczy, które jeszcze zostały zmienione, aby ułatwić funkcjonowanie, użytkowanie tego już fajnego pojazdu.
Wiesz, no myśleliśmy o tym już przy samochodach poprzedniej generacji, ale w Albatrosie jest duży zbiornik 70-litrowy szarej wody i teraz spust jak zawsze w szarej wody nie jest czymś przyjemnym. Można tam...
Trzeba tam sklękać, wyciągać i tak dalej.
Trzeba klękać, sięgać i tak dalej.
Tak.
Dlatego w naszym samochodzie najnowszej generacji jest elektryczny spust wody szarej. Jest tutaj po prostu przełącznik, którym się wodę spuszcza, bądź zamyka zawór i jest również odczyt, ile wody mamy aktualnie w zbiorniku szarej wody. I w ten sposób jak gdyby możemy to wszystko obsługiwać ze środka samochodu. To jest wygodne.
Marku, pomimo tego, że to jest taki mały pojazd, bo to jest Buskamper, to jednak dałeś użytkownikom możliwość zarządzania wszystkimi mediami w jednym miejscu, tak jak to wygląda w takich prawdziwych, rasowych, dużych kamperach.
No wiesz, że to jest coś, co mnie kręci i zawsze to lubimy. Poza tym też jest tak, że teraz jest taki trend, żeby uciekać od tam, wiesz, tysięcy różnych zegarów, tylko żeby to wszystko było takie skondensowane i nie rzucające się w oczy. Dlatego nasz kolejny sterownik, który tutaj Państwo widzicie, ma jak gdyby wszystko w środku, prawda? On jest i miejscem, gdzie wyświetlają się temperatury zewnętrzna, wewnętrzna i godziny, które możemy zobaczyć, a także wyświetlają się wszystkie parametry, czyli napięcia naszych akumulatorów, jeszcze jakieś informacje, których w tej chwili nie widać, bo ładowanie będzie dopiero podczas ładowania, ale także również stan szarej wody w zbiorniku,
70 litrów, powtórzmy, nie?
70 litrów. I jest również ilość gazów LPG, bo przecież nasze wszystkie buskampery mają najczęściej zbiornik LPG zamiast butli gazowej. I te wszystkie parametry plus wszystkie sterowania są wyświetlane również tutaj w tym miejscu. To jest cały sterownik, który jest dla nas specjalnie robiony i jest programowalny, także my możemy robić nim upgrade'y i jeszcze go cały czas doskonalić, zmieniać.
Czyli tak jak właściciele iPhone'ów, czy Androidy, czy telefonów z Androidem mogą sobie tak jakby wgrywać aktualizacje. Oczywiście pewnie przy jakimś tam serwisie, przeglądzie serwisowym u was.
Tak, oczywiście, że tak. Poza tym tu jest cały panel sterowania, który jest wygodny. Na przykład Powiedzmy w ten sposób możemy włączać, wyłączać jakieś urządzenia, które świadomie nie chcemy używać. Na przykład jeździmy zimą i mamy taką możliwość, że napuszczamy instalację, ale częściowo, żeby po prostu nie ryzykować na przykład, że zamarznie nam woda w naszym bojlerze ciepłej wody, to możemy na czas takiego krótkiego wyjazdu zimowego uruchomić taką instalację
Zabezpieczającą.
taką zabezpieczającą i taką pozycję uproszczoną, gdzie po prostu tutaj uruchamiamy to tym przyciskiem. Tak jak mówiłem, to spust szarej wody, włączanie 230 V, czy uruchamianie zdalne, czy lodówki, bo czasami jeździmy, nie używamy lodówki, to niepotrzebnie musimy zużywać energię. Co dalej mamy tutaj? No mamy rozbudowane sterowanie ogrzewaniem postojowym. Nasze ogrzewanie postojowe jest ogrzewaniem trójstopniowym, to znaczy ono jakby moduluje swoją moc ogrzewania w zależności od tego, ile potrzebna jest energii. Dlaczego my je lubimy? Lubimy je dlatego, że ono w momencie, kiedy tu już jest ciepło, a ciepło się robi błyskawicznie, bo ono przecież ponad 4 kW może...
I mała kubatura, nie? Tak naprawdę.
Tak, to ono przechodzi w taki tryb ogrzewania, którego nie słychać. I ono wtedy sobie cichutko pracuje, jest tu cały czas ciepło, ale nie ma tego warkotu, wiesz, który...
Czyli tak, tylko tak jakby dogrzewa, dogrzewa, dogrzewa.
Tak, ono dogrzewa cały czas. Oczywiście gdyby się okazało, że ktoś zostawił okno, drzwi otwarte i potrzeba więcej energii, no to ono przejdzie na wyższe tryby, ale w normalnym takim funkcjonowaniu my tego ogrzewania nie słyszymy. Dalej jest sterowanie ciepłą wodą, możemy tą wodę ogrzewać gazem, możemy ją ogrzewać elektrycznie. Co dalej mamy z takich ciekawych rzeczy? Oczywiście mamy pilota rozbudowanego, <laughs> przepraszam, że on jest zamocowany, no ale targi, wiesz, no bywa tak.
No wiadomo, targi, tak, tak.
Ale też kolejna rzecz ważna. Pilot czasami lubi się zgubić, prawda? I awaria, nie możemy, powiedzmy, nie wiem, włączyć czy wyłączyć, ściemnić światła, bądź po prostu rozłączy mu się bateria. Tu w środku jest dodatkowa, jakby manualny taki system, że możemy w każdej chwili, wiesz, wyłączyć, włączyć, regulować to manualnie na wypadek, gdybyśmy nie mogli znaleźć pilota, czy po prostu rozładowywałaby nam się bateria.
A regulować.
No, to są wszystko rzeczy, wiesz, takie drobiazgi, ale w czasie użytkowania są ważne, nie?
Ułatwiające życie.
Bo czasami się komuś tak może przydarzyć.
Mhm. Marku, ja bym chciał zwrócić uwagę na to, zobaczcie. Ja mam 1,89 m, ja sobie tutaj stoję.
No tak.
Także no, Albatros to jest takie jakby kolejne wejście Buskampera na kolejny poziom.
No tak.
Zapewne jeszcze klienci na poprzednie modele są cały czas i się to nie zmieni, ale Albatros pewnie zyskuje coraz większą popularność, przynajmniej chyba ze względu na to.
No zyskuje, tym bardziej, że wiesz, jakoś staramy się to zrobić Za jakąś w miarę rozsądną cenę. Poza tym, jak się pozlicza wszystkie koszty dodatkowe podnoszonego dachu czy czegoś podobnego, to się równoważy finansowo, a mimo wszystko tu jest dużo wygodniej, nie? To jest jednak jakby inna półeczka trochę, jeżeli chodzi o funkcjonowanie i wyposażenie tego samochodu.
Okej, dobrze. Dużo szafek to jeszcze dla tych, którzy nie widzieli filmu, a zachęcam was do tego, abyście ten film o tej pierwszym egzemplarzu Albatrosa zobaczyli, bo cieszy się on bardzo dużą oglądalnością. Szafek bardzo, bardzo dużo. Przypomnijmy, że to jest kamper dwuosobowy, ale Marek pomyślał i o szafkach takich na codzienne rzeczy. Tutaj oczywiście
W których mieszczą się talerze.
no właśnie, no mieszczą się talerze, tutaj się mieszczą zwykłe rzeczy. Tu jeszcze jest miejsce, no dokładnie.
Szufladka na sztućce. Tu jest rzecz, którą moja żona po prostu mówi, że ona potrzebuje do krojenia, więc tu jest taka deska, która może służyć jako przedłużenie stołu, ale możemy ją również do serów czy do czegoś używać na zewnątrz.
Dokładnie, dwa palniki w zupełności wystarczą. Zlewozmywak. No a gdzie jest ten, a gdzie jest lodówka?
Lodówka?
Słuchajcie, ci, którzy oglądali tego pierwszego film o pierwszym Albatrosie, to wiedzą, ale ja, Szymon, poproszę ciebie, żebyś naokoło przeszedł. No i słuchajcie, i lodówka mieści się tutaj. Jest to zwykła, turystyczna lodówka kompresorowa, która na potrzeby takiego kampera w zupełności wystarcza.
Tak, poza tym wiesz, no, wsadziliśmy ją tutaj, żeby mieć dostęp do niej, nawet jak jest całkowicie rozłożone łóżko, ale żeby mieć również dostęp z zewnątrz, no bo wiesz, czasami najdzie człowieka ochota na takie zimne piwko i wtedy tak, ciach sobie po prostu można łatwo do niej znaleźć dostęp.
Tak. Siedzisz na zewnątrz i tu.
Nad lodówką zostało troszeczkę miejsca, więc wykorzystujemy je na kolejną szufladkę. Tu jest tak, tu jest cały zespół sterowania wszystkimi światłami, dlatego że my wszystko włączamy stąd, żeby po prostu przy otwarciu drzwi zaraz móc nie szukać tam jakichś wyłączników.
A szuflad nigdy za dużo. No i umieszczenie lodówki w tym miejscu powoduje, że trzeba ją jakoś zabezpieczyć przy na przykład nagłym hamowaniu. I tutaj, Szymon, poprosimy ciebie, zobaczcie, jest taki specjalny, bardzo praktyczny przycisk zabezpieczenia, który powoduje, że
Mhm. Ta szuflada z lodówką nie ma takiego zamka. Ten zamek nie wytrzyma.
no jest właśnie zbyt delikatny.
On jest delikatny, prawda?
Nie? Tak, tak.
Tu jest specjalny zamek konstruowany od początku do końca, przymocowany gdzieś tam w głębi na wylot przez cały samochód i on razem z tym jakimś takim uchwytem trzyma całą lodówkę, żeby ona po prostu była bezpieczna w momencie, kiedy będzie jakaś kolizja samochodu.
Dobrze, słuchajcie, ale my tutaj na razie opowiadamy o różnych rzeczach, udoskonaleniach tego pojazdu, a warto by było Pokazać Wam, myślę, że serce i clue idei Albatrosa, nie? Bo Albatros różni się przede wszystkim elementem łazienki od pozostałych Twoich pojazdów.
No tak. Łazienki i blatów. Blaty lubimy, bo są drewniane, prawda?
I blatów. No to te blaty, tak, blaty, czyli bambusowe, tak?
Aha.
Prawdziwe drewno, żadna imitacja. No i co?
No co będzie? Co?
Coś jeszcze w środku tutaj?
Jak mówimy, że jedziemy do łazienki, to może źle brzmieć.
<laughs> Dobrze, to idziemy do łazienki, ale żeby ją Wam zaprezentować.
<laughs> Dobra.
A tam też są również zmiany, o których już mówiliśmy, ale teraz Wam je pokażemy.
Ja jestem wyznacznikiem dużych rozmiarów.
Nie przesadzajmy,
No, łazienka jest duża. Cieszymy się z tej łazienki, dlatego że tu swobodnie można się wygodnie mieścić. No wiesz, jakieś kompromisy musiały być, więc część tej ściany jest również drzwiami, ale dzięki temu tu jest wygodny dostęp i my tą łazienkę możemy również traktować jako miejsce do przewożenia jakichś dużych rzeczy. Natomiast jest toaleta, jest umywalnia, jest prysznic z ciepłą, zimną wodą, a także dostęp do wszystkich szafek, które mamy tutaj z tej strony.
<laughs> bo to pełni funkcję garażu, nie? Tak naprawdę.
Ta część pełni funkcję garażu. Tutaj kolega mówi, że to jest taka mała szafka na sukienki dla jego żony. No i szafeczek oczywiście ile tylko się dało zmieścić, to tutaj mamy w środku. Plus ta część, która jest z tej strony, i to jest właściwie część garażowa. My specjalnie zrobiliśmy tą szafkę takich rozmiarów, która pasuje do naszych najczęściej używanych przez wszystkich krzesełek, stolików, które się wszystkie tutaj mieszczą, łącznie z daszkiem, łącznie z jakimiś masztami, a górna część, no najczęściej tu chowamy właśnie trójkąt, gaśnicę, wszystkie takie rzeczy, które są potrzebne szybko, gdyby się coś zdarzyło. I do tego też jest dostęp i z zewnątrz, i wewnątrz. Nie?
Dobrze, a ja jeszcze zwrócę uwagę, że uchwyt na siekierę jednak tu pozostał, bo gdzieś tutaj z tyłu był, nie?
To znaczy, wiesz, siekiery nie wzięliśmy, bo czasami, nie mówię, że ona zginie, ale po prostu obawialiśmy się, że komuś mogą przyjść jakieś pomysły dziwne, tak, więc lepiej niech jej tu nie będzie.
No tak, na targach. Nie, nie. Dziwne pomysły do głowy, tak.
Ale tu jeszcze są oczywiście miejsca na kurtki, na inne rzeczy, które tu możemy zmieścić, bo tutaj te drzwi, one odchodzą w ten sposób tutaj od tej ściany.
Tak, czyli tutaj ta przestrzeń jednak jeszcze jest, żeby sobie jakieś rzeczy powiesić.
Tak, tak.
I oczywiście, jeżeli przyjdzie nam ochota, wracając z plaży, się przepłukać w słodkiej wodzie, to możemy wejść sobie od tyłu do tej łazienki i z niej skorzystać.
Możemy wejść do tyłu, a możemy również, bo to jest, my robimy czasami dla ludzi, którzy nurkują i muszą wypłukać sobie na przykład aparaty, wiesz, do oddychania ze słonej wody i tak dalej, no to oczywiście tutaj jeszcze jest dłuższy ten wąż, możemy tym wężykiem również operować na zewnątrz, prawda?
Tak, słonej wody, tak.
Ciepła, zimna woda, No tak jak wszędzie.
Czyli tak, bierzemy prysznic, możemy również dobrze sobie tą turystyczną toaletę przesunąć w tą stronę, ale łazienka pełni również jeszcze jedną funkcję, funkcję transportową, nie?
Natomiast dlatego to wszystko jest kwestia kompromisów i postanowiliśmy jednak nie rezygnować z toalety przenośnej, dlatego że po pierwsze łatwo ją można przesunąć i w momencie, kiedy robimy sobie prysznic, to po prostu zasłonić tą firanką tak, żeby być i żeby jej nie moczyć.
Bagażową. Tak.
Ale dwa, możemy ją łatwo wystawić i wtedy mamy taką dużą przestrzeń toaletową, prawie metr na ponad metr, gdzie po prostu możemy przewieźć tam.
Różne rzeczy, nawet rowery, nie? Bo rowery również, tak.
No, składane rowery, te małe się mieszczą bez problemu, no ale również jakieś rzeczy, które potrzebujemy w domu, bo my przecież używamy ten samochód często w ciągu w domu.
Na co dzień. Tak, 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 tak.
Możemy sobie przewieźć lodówkę, nie wiem co, czy tam no, skrzynki wody do picia.
No dokładnie. Marku, opowiedzieliśmy już o tym, o tej jakby najważniejszym wyróżniku Albatrosa, ale dla tych, którzy jeszcze tego filmu o tym pierwszym egzemplarzu nie widzieli, to pokażemy, jak wygląda rozkładanie łóżka.
No dobra, troszeczkę usprawniliśmy jeszcze, więc może będzie warto zobaczyć.
Tak, to ty idziesz tędy, ja idę naokoło. Dokładnie.
Łóżko wymaga rozłożenia tutaj tego całego miejsca, no bo po prostu samochód już nie jest większy i musimy iść na jakieś kompromisy, ale staraliśmy się rozwiązać to maksymalnie jakoś wygodnie i wygląda to w ten sposób, że wysuwa się te dwa elementy, tam pod spodem jeszcze jest miejsce na schowanie albo małej hulajnogi, albo takich najazdów, które pozwalają poziomować to auto. Następnie opuszcza się ten stół. Jak to się robi łatwo, bo stoły są znane. Teraz możemy przesunąć tutaj część poduszek w tą stronę, opuścić oparcie, no i rozłożyć poduchę.
Wysuwamy dwie szuflady, przekładamy poduszki i mamy gotowe łóżko dla dwóch osób. To bardzo duże łóżko.
To jest łóżko 1,20 m na 2 metry.
No ja pamiętam.
Nie licząc tych części, no, które sobie też możemy odłożyć oczywiście.
No dokładnie, ja pamiętam, jak na studiach 2 lata z żoną mieszkałem w akademiku i spaliśmy przez 2 lata na łóżku 90, szerokości 90 cm. Było bardzo przyjemnie. Kochanie, pozdrawiam cię przy okazji.
Wyobrażam sobie. Może nawet dobrze, że to łóżko nie było większe.
No dokładnie, no. Ale tutaj mamy jeszcze bardziej większy komfort i
Aha, aha. To znaczy jest jeszcze jedna rzecz, którą my wykorzystujemy, mianowicie jak pozłożymy to łóżko z powrotem, składając te poduchy, To tą część, ja zaraz Państwu to pokażemy po złożeniu, wsuwamy na niewielką odległość i to jest czwarte miejsce do siedzenia wokół stołu. I my zaraz zaprezentujemy to w momencie, kiedy będzie już złożono, nie?
Dokładnie.
Nam bardzo zależało na tym, żeby dało się tu mimo wszystko usiąść wokół tego stołu w czwórkę. I może to nie jest ostatnie komfortowe miejsce, ale raz, dwa, trzy, cztery.
Tak, nie, bo ja uważam, że spokojnie.
<laughs> I jeszcze nadal można przejść do kuchni czy do toalety, żeby tu niczego nie przestawiać, nie?
Tak, no dokładnie.
No oczywiście tu można jeszcze coś wstawić i to będzie jakieś tam...
No dokładnie to, ale tu może być, powiem tobie szczerze, że jak deszcz pada, a jest fajna ekipa i jest jeszcze jakiś gość przyjdzie, to tutaj jeszcze można normalnie jakiś taborecik postawić i pewnie nie raz to się zdarzało.
Aha. No i tak, jak jest fajna ekipa, to wiesz, to jeszcze z tyłu tam siedzą na galerii i tutaj siedzą, to się bardzo dużo ludzi zmieści. Ale mówimy o takim normalnym używaniu, nie?
Dokładnie. No i powracamy do funkcji stołu, stawiając to. A wydawałoby się, że nic już w idealnym Albatrosie zmienić nie można, a tu jednak pomysłowość Dobromira Marka powoduje, że cały czas ten pojazd jest udoskonalany, tak aby klientom Buskampera wypoczywało się jeszcze lepiej. Mam nadzieję, że Wam się spodobał ten kamper. Oczywiście do Marka uderzajcie, buskamper.pl.
Zapraszamy.
Zachęcamy również do obejrzenia naszego poprzedniego filmu o Albatrosie i o innych buskamperach, które wyszły z tej niewielkiej fabryki buskamper.pl.
Rodzinnej firmy naszej wspólnej.
Dokładnie, to warto podkreślić. Polska rodzinna firma, która produkuje niesamowite buskampery. Marku, dziękuję Tobie bardzo.
Dziękuję również. Mam prośbę małą. Ja bym chciał raz po prostu poprosić Państwa jeszcze o minutkę, żebym mógł pokazać naszą załogę, którą dzisiaj mogę przedstawić Państwu.
Dobrze, Marku, ale jeszcze zapomnieliśmy o jednym ważnym elemencie. Oczywiście ekipa twoja jest najważniejsza, ale ile taki pojazd kosztuje?
Taki pojazd, znaczy taka zabudowa Albatros kosztuje netto 97 500.
97 500.
Jest takiej konfiguracji maksymalnej, my tu założyliśmy, że nie ma żadnych kompromisów, wszystko montujemy, najlepsze nasze rozwiązania jakby w najwyższej opcji, nie?
Dobrze, dodajmy, że możesz zabudować to na nowym pojeździe, jak i na pojeździe używanym.
Tak. Tak, no, ja myślę, że zabudowa na pojeździe używanym ma sens, dlatego że te pojazdy mają bardzo duże przebiegi i do celów kamperowych nie wyjedzie się samochodu, który przejeżdża co najmniej 600 tysięcy kilometrów, więc śmiało można kupić auto używane. My zrobimy zabudowę, będzie wyglądała tak samo jak nowa, bo tam w środku wszystko się zmieni na nowo, nie?
Dobrze, Marku, to zapraszamy twoją ekipę.
Jeszcze raz dziękuję.
Państwu za uwagę i chciałbym na koniec poprosić Państwa, żebyście poznali naszą załogę, która jest na targach. To jest pani Karolina.
Witam serdecznie.
Dziękuję serdecznie. To jest Sławek, moja prawa ręka.
Dzień dobry.
To jest mój syn środkowy Kuba. I Mateusz, nasze guru targowe. Sebastian nie jest naszej załodze.
No ja nie jestem w ich załodze, ale cały czas ich wspieram i kibicuję, bo kampery, które wyjadą z fabryki Buskampera, są na pewno wspaniałe, sprawdzone.
Dziękuję, dziękuję.
No i myślę, że cieszą się dużą popularnością i ci, którzy je wybudowali u ciebie, na pewno nie żałują tego.
No mamy z nimi dobry kontakt, nie słyszałem na razie <laughs> jakichś specjalnych narzekań.
No a jeszcze trzeba dodać, słuchajcie, bo przyjeżdżając do Buskampera i kupując u nich zabudowę, to nie jest tak, że jesteście zwykłymi klientami. Wy trafiacie do rodziny Buskampera.
Buskamper Fan to jest taki klub, grupa ludzi po prostu pozytywnie zakręconych, z którymi później mamy bardzo dobry kontakt. Wyjeżdżamy wspólnie na nasze wyjazdy, spotykamy się, wymieniamy doświadczenia. Dzięki temu też nasze zabudowy są może troszkę lepsze co chwilkę, no bo coś nowego wspólnie udaje nam się wymyślić.
I mają taką fajną duszę.
No, mam nadzieję, że tak. Chciałbym, żeby tak było.
Dobrze. A kończąc ten materiał, zachęcam do obejrzenia wcześniejszych materiałów o Albatrosie, o pozostałych Buskamperów i zapraszamy do Mosiny, do fabryki buskamper.pl.
Dziękuję i pozdrawiam Państwa serdecznie.
A ja Wam bardzo dziękuję.
Dziękujemy. Dzięki.